Pierwszym prelegentem będzie przedsiębiorca, współzałożyciel Alterity kropka p l i Score Digital, z zamiłowania marketer i sprzedawca. Wierzy, że nowoczesne technologie stanowią klucz do wyzwań stojących zarówno przed firmami, jak i przed współczesnym światem. Od wielu lat zbiera doświadczenie i wiedzę na rynku I T, zarówno polskim, jak i międzynarodowym. Przed Wami Olaf Leśniak. Mikrofon z
Ale pytanie, czy ja w ogóle potrzebuję mikrofon, bo ta sala jest mała, więc chyba mnie słychać. Czy słychać mnie po prawej? Słychać mnie po lewej? Słychać. Dobra, to trudno. Dobra, słuchajcie, ja dzisiaj chciałem wam powiedzieć o rzeczy, która no, może się wydawać trochę egzotyczna dla osoby, która prowadzi dwie spółki w branży I T, czyli o marketingu B dwa B. A dlaczego mówię, że może się wydawać egzotyczna? No bo co gość, który prowadzi, który jest politologiem po pierwsze, a po drugie prowadzi dwie firmy w branży I T, może wiedzieć o marketingu. No jakby tak się złożyło, słuchajcie, że ja rok temu, ponad jakieś półtora roku temu powziąłem sobie postanowienie, że ja nie chcę już sprzedawać w swoich firmach. Nie chcę sprzedawać i nie chcę chodzić na spotkania. Nie dlatego, że nie lubię, bo lubię to bardzo, ale dlatego, że doszedłem do wniosku, że jest moment do dokonania żabiego skoku i wyskalowania tych przedsięwzięć nieco bardziej, nieco lepiej. I tak też do tego doszedłem. Więc dlatego opowiem Wam trochę o swojej historii, a przy okazji może dowiecie się czegoś interesującego dla Waszych biznesów. I chciałem zacząć od tego, że chciałem zapytać, yy, trochę pobawić się w interakcję, kto z Was ma konto na którymś z tych portali, które teraz są na ekranie? Ręka do góry. Dobra, tak też przypuszczałem. E, drugie pytanie. Kto z Was biznesowo wykorzystuje któryś... Sorry, ale o, bo tam Bluetooth jest, dlatego nie tam stronę. Kto z Was biznesowo wykorzystuje te portale? Dobra, jest dobrze. A teraz doprecyzuję pytanie. Kto z Was przynajmniej raz w tygodniu ze swojego osobistego konta, osobistego, nie firmowego, nie takiego Alterity kropka p l jak ja mam, tylko takiego swojego konta, postuje coś na którymś z tych portali? No, czyli jest znacznie mniej, ale i tak jest dobrze.
Jeszcze raz pytanie? Z prywatnego czy z firmowego?
Z takiego, z takiego konta, które jest twoim kontem osobistym.
Okej.
I wykorzystujesz je jako biznesowe. I teraz słuchajcie, to jakby ta statystyka i tak jest świetna na tej sali, bo uważam, że skoro jest tak na oko pewnie z sześćdziesiąt pięć procent ludzi, którzy to robią, to, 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 to znaczy, że nie wiem, czy w ogóle ta moja dzisiejsza prezentacja jest potrzebna. Ale teraz chciałem wam powiedzieć o tym, jak zmienia się w ogóle rynek B dwa B, bo niewiele osób zdaje sobie z tego sprawę, zwłaszcza tych osób, które są przyzwyczajone do takich metod pozyskiwania klienta lub robienia biznesu, jakie znamy od lat.
osiemdziesiąt, według Gartnera osiemdziesiąt procent interakcji B dwa B do dwa tysiące dwudziestego piątego roku będzie się odbywało w kanale digital, czyli online. Co to oznacza w praktyce? To oznacza, że jeśli ktoś będzie chciał kupić wasze usługi, to zgłosi się do was dopiero wtedy, jak już będzie miał zresearchowane, co chce kupić, dowie się o, o tym, co to jest, jakie ma zastosowania, jakie ma opcje, ile ma planów, ile ma możliwości i dopiero później skontaktuje się z wami, jeśli będziecie mieć szczęście. Bo te interakcje, e, związane z procesem decyzyjnym, które prowadzą do tego, że klient w końcu się do was odzywa, będą się odbywały właśnie w kanale cyfrowym. Druga rzecz, która jest taką trochę egzotyczną ciekawostką, bo ja przygotowując się do odpalenia swojego trzeciego biznesu, robiłem taki research i zapytałem czterdziestu przedsiębiorców, dwójka z nich jest nawet na sali, więc dziękuję, e, o to, żeby powiedzieli mi, z jakich najchętniej, z jakiego typu kontentu najchętniej korzystają, czyli jakby do czego, z czego się dowiadujesz nowych informacji. I dziewięćdziesiąt trzy procent osób, a były do wyboru artykuły, były do wyboru infografiki, były do wyboru krótkie i długie wideo, dziewięćdziesiąt trzy procent osób, które brały w tym udział, e, powiedziały, że preferuje prze-, przyswajać treści wideo. No i ostatnia rzecz, takie pytanie do Was, gdzie Wy szukacie jakichś usług lub informacji, jak czegoś poszukujecie? Pytanie, czy ktoś jeszcze chodzi do biblioteki? Szuka w książkach?
Tak, ale w internecie.
Networkingu. No i teraz oczywiście można tak powiedzieć, bo pewnie jest część osób na sali, które podnoszą słuchawkę i dzwonią do zaufanego profesjonalisty lub profesjonalistki w, danej, w danym temacie, ale myślę, że jednak przytłaczająca większość ludzi, nawet niekoniecznie tych na sali, szuka w Google albo pyta czata G P T.
Biblioteki nie ma.
No i teraz, nie wiem, czy kojarzycie tych ludzi?
A, sąsiedzi, nasi.
I, i co było dla nich charakterystyczne? Czy ktoś pamięta to? Co było charakterystyczne dla nich?
Dobre pomysły.
Jeszcze raz?
Dobre pomysły mieli.
Dobre pomysły mieli, no. Ale co, co jeszcze się działo z nimi takiego?
Zawsze byli uśmiechnięci.
Zawsze byli uśmiechnięci. Słuchajcie, no jakby im nie wychodziło za często. Właściwie to, właściwie to chyba nigdy im nie wychodziło nic.
To znaczy no naprawiali swoje błędy.
Ale oni mieli jedną świetną cechę, która sprawia, że właśnie znaleźli się dzisiaj na tym slajdzie i która jest mi szczególnie bliska w tych moich wysiłkach ostatnich, ostatniego półtora roku. Oni próbowali. I słuchajcie, chciałem wam dzisiaj powiedzieć o trzech konkretnych rzeczach, które uważam, że możecie zastosować od jutra, jeśli potrzebujecie mieć więcej biznesu. Bo jeśli nie potrzebujecie, to najprawdopodobniej możecie sobie zrobić kolejny temat. I teraz tak. E, czyli konkretne recepty na to, co można zrobić, żeby w waszym biznesie pozyskało się, pozyskać więcej zapytań. Pierwsza rzecz, korzystacie z któregoś z serwisów po lewej stronie, czyli Apollo kropka i o, Lusha lub LinkedIn Sales Navigator, z naciskiem na te pierwsze dwa, bo ten ostatni nie, nie umożliwi wam, e, skrapowania różnych interesujących informacji o waszych potencjalnych klientach, a następnie kreatywnie podchodzicie do grupy docelowej. To znaczy, co znaczy kreatywne podejście do grupy docelowej? To znaczy, że przygotowujecie jakiś materiał, który wyróżni się na tle konkurencji. Dam, podam Wam dwa przykłady tego, jak ja to wykorzystałem i co ja zrobiłem. Dowiedziałem się z serwisu Apollo kropka i o, że jakaś ilość klientów potencjalnych, jakaś ilość osób, które mnie interesują, korzysta z określonego narzędzia, które, którego, co do którego ja jestem w stanie, mój biznes jest w stanie doradzić. I odpaliłem proces cold, cold callingowy, czyli posadziłem trzech stażystów, którzy nie robili nic innego, tylko dzwonili cały czas i umawiali bezpłatne konsultacje z tymi organizacjami. Skończyło się to tak, że wygenerowaliśmy, każdy z nich był w stanie wygenerować od ośmiu do dziesięciu spotkań, e, mniej więcej, tak, między osiem a dwanaście spotkań miesięcznie. sześćdziesiąt pięć procent tych wygenerowanych spotkań, kontekstowo istotnych, no bo dotyczących konsultacji tego rozwiązania, z którego ten potencjalny klient korzystał, kończyło się z jakimś, jakąś szansą sprzedażową i te szanse sprzedażowe w czterdziestu pięciu procentach się zamykały sukcesem. Co to oznacza? To oznacza, że, em, że mniej więcej jedna czwarta tych spotkań, czyli jeśli byli w stanie umówić trzydzieści sześć, no to ja jestem słaby z matematyki, no to powiedzmy, że około ośmiu do dziesięciu, kończyło się po prostu zrealizowaniem biznesu, czyli, e, tym, że, e, coś zrobiliśmy dla nich. Drugie kreatywne podejście przy użyciu narzędzia Lusha. E, zrobiliśmy jeszcze takiego narzędzia, które, co do którego można znaleźć informacje o rundach inwestycyjnych w startupach zagranicznych, bo ja sprzedaję w drugim biznesie tylko i wyłącznie właściwie za granicę. Zrobiliśmy taki motyw, że zrobiliśmy research na podstawie tych startupów, które pozyskały finansowanie w ciągu ostatnich trzech miesięcy. Przygotowaliśmy sobie research na podstawie każdej ze stron internetowych i produktów, które oni robią. I zrobiliśmy taką kampanię, która polegała na nagraniu krótkiego trzydziestosekundowego filmiku, który ja nagrywałem, ale cały research miałem przygotowany wcześniej, więc nagrywałem jednego dnia na przykład dwanaście czternaście filmików, a potem te filmiki leciały w mailach do tych ludzi. No i sprzedałem całkiem fajne dwa kontrakty właśnie takim podejściem. Nie? I to jest sposób numer jeden, który może Wam się do czegoś przydać i może Wam do tego posłużyć. A druga rzecz, którą ja akurat wiem, że dużo ludzi to hejtuje, ale ja uważam, że jest bardzo fajna i może Wam bardzo dużo dać, bo to jest kanał bezobsługowy. Możecie rozważyć cold mailing jako dodatkowy kanał marketingowy. Nie będę pytał, czy są prawnicy na sali, bo wiem, że są. Więc prosiłbym o to, żeby zatkali uszy, no bo wiadomo, że RODO jest bardzo ważne, nie wolno wysyłać wiadomości mailowych i tak dalej, więc mówię Wam to tylko hipotetycznie. E, jeśli jest, e, jeśli skorzystacie również z któregoś z tych narzędzi, to będziecie mogli pozyskać adresy mailowe bezpośrednio do osób, które Was interesują, bezpośrednio do tych, którzy są decydentami w organizacjach, na których Wam zależy. Następnie bierzecie jedno z tych, znaczy bierzecie oba te narzędzia, czyli bierzecie Lemlista i bierzecie na rozwiązanie NeverBounce. Może to być zastępstwo za NeverBounce, ale po co Wam to jest potrzebne? Z tych narzędzi po lewej stronie ściągacie sobie bazę maili, która jest istotna dla Was i kontekstowo przydatna. Może to w moim przypadku był to na przykład administrator I T w jakiejś firmie. Następnie przepuszczacie te adresy mailowe przez rozwiązanie NeverBounce, żeby się upewnić, że te adresy istnieją dalej w organizacjach, a nie są starymi adresami, bo jakieś trzydzieści procent Wam po prostu z tego wypadnie. Będziecie dostawać zwrotki, już tam nie pracuję, już tam nie jestem, ten, ten mail był zgadnięty, on jest błędny i tak dalej, i tak dalej. A następnie bierzecie Lemlista i przy pomocy Lemlista ustawiacie sobie automatyzację kampanii, która jest dedykowana dla tej osoby i która dynamicznie będzie się dla niej podmieniać. Polecam kanał cold mailingowy, bo jest najtańszym kanałem moim zdaniem pozyskiwania klientów, praktycznie bezobsługowym kanałem pozyskiwania klientów, a ze wszystkimi narzekaniami związanymi z RODO, hipotetycznie oczywiście, możecie sobie jakoś poradzić. Tutaj macie przykład kampanii, którą robiłem dla fintechu w Stanach Zjednoczonych. I widzicie, akurat tutaj czcionka została później podmieniona, ale wyglądało to tak, że to zdjęcie za każdym razem było takie samo, ale nazwa firmy w środku tablicy była dynamicznie podmieniana. Czyli każdy, kto dostawał tą, tego maila, widział, jakbyśmy o nim rozmawiali w salce konferencyjnej. I robiło to taki efekt, że ktoś patrzył na to i myślał sobie, hmm, to ten, ci goście oni rozma- o nas rozmawiają, ciekawe w jaki, w jaki sposób i, i w jakim kontekście. A wszystkie rzeczy, które były wokół opisane, są też generyczne. Czyli możecie, powiedzmy, że robicie kampanię do biura księgowego, no to biuro księgowe zawsze ma podobną specyfikę działania. Obsługa spółek, obsługa jednoosobowych działalności i tak dalej. Te rzeczy naokoło mogą być generyczne. W środku umieszczacie nazwę tej firmy, no i taką, taki mailing wysyłacie. Ja w zeszłym roku wysłałem chyba za dwadzieścia tysięcy cold maili na różne adresy w różne miejsca świata, więc to jest jeden z przykładów, ale, ale generalnie tej dynamicznej treści możecie stworzyć dużo więcej, tak kontekstowo istotnej, żeby, żeby po prostu ktoś, kto dostanie tego maila, nie zignorował go, bo pewnie też dostajecie cold maile, więc wiecie, jaki może być poziom ich skuteczności. Takich, poziom skuteczności takich jest nieco większy, otwieralność była gdzieś na poziomie czterdzieści pięć procent, czyli lepiej niż newsletter w jednej z moich firm, a, a odpowiadalność była gdzieś na poziomie dziesięć procent, czyli moim zdaniem całkiem sensowne. I trzecia rzecz, o której chciałem powiedzieć, ogarnij swoją stronę internetową od wczoraj, to też w kontekście tego, co mówiłem wcześniej, czyli tego marketingu B dwa B i tego procesu decyzyjnego. To jest moja poprzednia strona internetowa. Byłem z niej strasznie dumny, jak ją zrobiliśmy.
Bo miała ładny design, fajne animacje i w ogóle była taka tajemnicza. Czyli jak się na nią weszło, to, to, to było takie coś, że hmm, intrygujące, to kliknę. Takie było moje założenie, że jak będzie taka strona, to, to ona będzie intrygująca i będzie fajna. E, pomyliłem się bardzo. Ale ta strona była robiona w, tam, wiecie, z sześć lat temu i ona nie była w, robiona pod konwersję, ona po prostu była robiona. E, i, I rzeczywiście jakoś tam wyglądała. Nie miała żadnej analityki, czyli nie mierzyliśmy na niej absolutnie nic. Nie wiedzieliśmy. Poza tym, ile osób weszło na tą stronę, to nie wiedziałem o niej nic. E, druga rzecz, e, nie miała żadnych informacji na temat usług, chyba że kliknęliście przynajmniej dziesięć razy, czyli mało kto w ogóle dochodził do tego, co my robimy. Następnie nie miała żadnej strategii S E O, czyli nic, żadnych fraz, żadnego pozycjonowania. Po, po, w ogóle jak w jakimś momencie zaczęliśmy dostawać zapytanie na jakiś serwis i okazało się, że to jakiś jeden artykuł blogowy nas wypozycjonował w jakiejś tam dziwnej, egzotycznej frazie. Nie mieliśmy żadnych kampanii płatnych. I zgadnijcie, jaką miałem średnią miesięczną ilość leadów.
Zero.
Kurczę. No tak. Zero. No i słuchajcie, potem zrobiliśmy, e, półtora roku temu zrobiliśmy rebranding tej strony internetowej i zmieniliśmy ją o sto osiemdziesiąt stopni. E, pokazuję nie dlatego, żeby się popisywać, że ona jest fajna czy nie fajna, bo jednym się może podobać, innym nie, to nie ma znaczenia. Ale ważne jest to, e, co się z tą stroną dzieje. Słuchajcie, e, mamy zdefiniowane ścieżki użytkowników, więc ja jestem w stanie sprawdzić, kto wszedł do nas z YouTube'a, kto wszedł z LinkedIna, z czego posta wszedł, jaką drogę przeszedł na tej stronie internetowej i kiedy skonwertował, ile czasu trwała jego sesja, jakie artykuły przeczytał. Możecie sobie wyobrazić, jakie to daje informacje co do tego, jak ci ludzie się zachowują. Mamy heatmapy, czyli jesteśmy w stanie zdefiniować to, kto gdzie klika na tej stronie, co jest interesujące, i ją optymalizować i poprawiać. Mamy też feedback loop zrobiony, czyli mamy pytania w stylu, co Cię sprowadziło na tą stronę internetową, czego chciałbyś, chciałabyś na tej stronie internetowej jeszcze. Mamy listy remarketingowe, więc jesteśmy w stanie kontekstowo trafiać do tych ludzi, którzy spędzili na tej stronie więcej czasu i to tylko oni dostają reklamy, więc nie palimy budżetu reklamowego i wiele, wiele innych rzeczy. Przez e, rok czasu opublikowaliśmy sześćdziesiąt nowych podstron dedykowanych i publikujemy trzy artykuły tygodniowo. Nie mamy ani jednego copywritera w zespole. Wszystko jest outsourcowane. E, analizujemy frazy, analizujemy metatagi, metaopisy, konsultujemy się w zakresie S E O. E, jesteśmy w tej chwili chyba w top dziesięć na jakieś pięćdziesiąt chyba siedem fraz, a w top trzydzieści jesteśmy chyba na dwieście pięćdziesiąt fraz, ale oczywiście to jest sam początek. I mamy dedykowane kampanie konkretnym lejkom i konkretnym produktom, konkretnym celom. Jak myślicie, jaką mamy średnią miesięczną ilość leadów?
sześćdziesiąt.
Nie, piętnaście. Ale wiecie, czy, czego dotyczy te piętnaście leadów? Dokładnie tych rzeczy, o jakie mi chodzi. Ja przez cztery lata, będąc w organizacji networkingowej, której nazwy nie wymienię, Dostałem może pięć tak, takich leadów, jak, jak ja dostaję teraz miesięcznie. Dlatego, że one kontekstowo idealnie pasują do naszych usług i one są na tym etapie procesu decyzyjnego, że my dostajemy zapytania o wycenę, a nie zapytanie o to, co to jest, albo czym ten produkt się charakteryzuje, jaki on jest i tak dalej. Więc cykl sprzedażowy w zeszłym roku siedemdziesiąt dwa dni. W tym roku trzydzieści jeden. To jest mniej niż połowa czasu od momentu zapytania do momentu domknięcia tego zapytania. I dlaczego to mówię? Dlatego, że to, co powiedziałem wcześniej, czyli zduplikowałem sobie slajd, osiemdziesiąt procent interakcji B dwa B odbywa się w kanale digital. I rzeczywiście uważam, że warto się temu przyglądać, warto zmieniać to i warto zmieniać swoje przyzwyczajenia, słuchajcie, bo ja już nie wracam do poprzedniego, e, poprzedniego stanu rzeczy. I chciałem Wam jeszcze przekazać na koniec, e, mam nadzieję, że jestem w czasie. E, <laughs> chciałem Wam przekazać pozostałe pomysły i zagadnienia. Co możecie jeszcze zrobić, żeby pozyskiwać więcej klientów, mieć więcej kontaktów, mieć więcej, większe zasięgi? Po pierwsze, zautomatyzujcie pozyskiwanie kontaktów na LinkedIn. Nie, nie wysyłajcie wiadomości sprzedażowych. Ja w szczytowym momencie miałem cztery konta LinkedIn, czterech wspólników w różnych konfiguracjach, które naprawdę siały tymi wiadomościami na różne kraje i to moim zdaniem nie działa. Ale to, co zrobicie, to, co możecie sobie zautomatyzować, to możecie zautomatyzować sobie, ile macie kontaktów na LinkedInie, a te kontakty widzą wasze posty. I to jest super ważne. Jest to rozwiązanie, które nazywa się Dripify i Dripify jest naprawdę sprawdzonym rozwiązaniem. Używam od siedmiu miesięcy. Cały czas trzaska mi nowe kontakty. Około mniej więcej dwieście do trzystu nowych kontaktów automatycznie ja pozyskuję z Dripify. Kolejna rzecz, stwórzcie wideo. YouTube jest w tej chwili już drugim źródłem ruchu na mojej stronie internetowej. Naprawdę warto to robić. W sensie miałem w tym tygodniu dwa przypadki klientów, którzy powiedzieli mi, wie pan co, oglądałam nagranie pana webinaru, fajna sprawa z tymi automatyzacjami, też chcielibyśmy to zrobić. Albo wie pan co, widziałem pana wideo na ten czy ten temat. I naprawdę no, te treści wideo, o których powiedziałem wcześniej, one przynajmniej w moich przypadkach, w przypadku tych person, z którymi my rozmawiamy, one się sprawdzają. Kolejna rzecz, zacznijcie korzystać z czata G P T. Jeśli nie korzystacie z czata G P T w waszych biznesach, to to jest, to, to jest taki kardynalny błąd, że ja nawet nie jestem w stanie tego wyrazić słowami. Słuchajcie, kampania mailowa zrobiona w jedno popołudnie zamiast cztery dni. E, posty na social mediach pisane przez jednego stażystę na kilka tygodni do przodu w jeden tydzień. Chat G P T potrafi zrobić tak nieprawdopodobną ilość rzeczy, że stawiam dolary przeciwko ziemniakom, że jakby to był najlepszy copywriter w Polsce na sali, to Chat G P T go przebije, jeśli chodzi o, e, o, jeśli chodzi o to, jak jest w stanie napisać content. Naprawdę. To rozwiązanie jest genialne. Ja zaimplementowałem jego wykorzystanie, mamy premium w obu firmach i korzystamy z niego cały czas. Marketing korzysta z czata G P T non-stop. Uważam, że to jest rozwiązanie, które zmienia życie. Sprzedawcy mają zakaz zadawania pytań wdrożeniowcom. Zakaz zadawania pytań wdrożeniowcom, chyba że Chat G P T ich wprowadzi w błąd albo powiedział im nieprawdę. Bo naprawdę jest w stanie zrobić mega dużo rzeczy.
I ostatnia rzecz, skonfiguruj system C R M i zmuś wszystkich, żeby go używali. Ja uważam, że nie ma sprzedaży bez systemów C R M, po prostu. Nie da się zbudować zespołu sprzedażowego, dlatego że sprzedawcy są najlepszymi oszustami w historii. Wiem, bo jestem sprzedawcą. I sprzedawcy wcisną wam wszystko, ale jeśli potrafią, jeśli mają procesy wdrożone, a wy możecie monitorować ich pracę, to rzeczywiście jesteście w stanie coś zrobić. Co odradzam z całych sił? Po pierwsze, korzystanie z agencji marketingowych. Przepaliłem jakieś siedemdziesiąt tysięcy złotych. Odradzam korzystanie z agencji marketingowych. Nie chcę wrzucać wszystkich do jednego worka. Ja się zraziłem, mam złe wspomnienia. Odradzam drogi na skróty. Rzeczywiście lepiej zrobić jedną z tych rzeczy, zrobić ją od początku do końca, spróbować trzy razy, a dopiero potem e, mówić, że się nie udało. Januszowanie na marketing. E, naprawdę, i to serio, mówię, rozmawiam z ludźmi, którzy mają na przykład siedemdziesięcio-osiemdziesięcioosobowe firmy i pytam ich, ile mogą wydać na marketing, żeby było spoko miesięcznie. Oni mówią dwa tysiące złotych. No i no, za dwa tysiące złotych to, to, to pewnie się nie uda, no. Chyba że ten cold mailing, o którym powiedziałem wcześniej. E, nie dlatego, że dwa tysiące złotych to jest mało, bo marketing można zrobić za dwa tysiące złotych, tylko trzeba do tego podchodzić naprawdę rozsądnie. I nie słuchajcie, że się nie da, jest za późno, bo już wszyscy są na fali, na TikToku, na YouTubie i już nie damy rady, tam już są takie osoby jak my i my się nie wstrzelimy w to, bo naprawdę się da i naprawdę można. I tyle. Ja nazywam się Olaf Leśniak, jestem seryjnym przedsiębiorcą, założycielem Alterity, Score i Performance Digital, który ma premierę w przyszłym tygodniu. Dzięki za uwagę.
Dziękujemy bardzo.
Nie, nie tej osoby chciałem zaceniać, to ważna rzecz jest.
Bardzo dziękujemy, Olaf, za tą niezwykle interesującą prezentację. Jak najbardziej na czasie, teraz każdy się zastanawia nad swoją stroną medialną. Dobrze, przechodzimy do, w takim razie do kolejnej części naszego spotkania.